Zostałeś wybrany do otrzymania prezentu. Jego wybór nie był przypadkowy. Jego słowa nie tylko zostały wypowiedziane, ale odbiły się echem z mocą, docierając do krańców wszechświata. Istnieje siła większa od ciebie, która celowo wybrała twoją esencję, aby poprowadzić niezwykłą przemianę w świecie. To zaszczyt zwracać się do Państwa w tym ważnym momencie. Nasiona, które zasiałeś swoimi donośnymi słowami i myślami, wkrótce wykiełkują we wspaniałą manifestację magii. Poczuj to teraz. Poczuj uczucie zbliżającej się zmiany, otaczający cię prąd energii wskazujący, że jesteś o krok od czegoś naprawdę niezwykłego. Powiem wam, że w życiu nie ma przypadków. Swoimi słowami, myślami, uczuciami zostaliście wybrani do zainicjowania tej zmiany. Nie ma nic potężniejszego niż wtedy, gdy twoja istota jest zjednoczona, kiedy to, co czujesz, myślisz i robisz, wskazuje na jeden kierunek. To wyrównanie będzie świętym punktem, w którym zostanie wykuta magia. Wyobraź sobie każdą myśl jako zaklęcie, każdą emocję jako zaklęcie i każde działanie jako potężny dekret tworzący sny. Kiedy te elementy łączą się w harmonii, uwalniają magię, która wykracza poza twoje konwencjonalne zrozumienie. Już niedługo doświadczysz mocy tej magii w swoim życiu. Zostałeś wybrany, aby być latarnią światła w świecie, który czasami może wydawać się ciemny. Twoja autentyczność będzie jak magnes przyciągający tych, którzy potrzebują Twojego uzdrawiającego światła. To jest przesłanie od aniołów dla Twojego dzisiejszego życia. Jest coś, co musisz wiedzieć. Aniołowie wokół Ciebie wybrali Cię na nosiciela swojego przesłania. Posłuchaj sercem tej delikatnej, ale potężnej rady, która poprowadzi Cię w tej podróży, która rozpoczyna się dzisiaj. Przygotuj się, bo magia dzieje się teraz wokół Ciebie. To tak, jakby wszechświat dostrajał swoje kosmiczne instrumenty, aby wysyłać Ci iskry energii, które będą rezonować w każdym włóknie Twojej egzystencji. I wtedy zacznie się to objawiać. Możesz poczuć wibrację tej magicznej energii, która wkrótce wywoła falę transformacji w Twoim życiu i otaczającym Cię świecie. Zrozumiesz, że nic nie poszło na marne, że jesteś tu, bo tak miało być. Jesteś pomostem między tym, co boskie, a tym, co ziemskie, a aniołowie powierzyli Ci święty cel.
Zwróć uwagę na synchroniczność i małe cuda, które pojawiają się w Twoim codziennym życiu. Aniołowie wysyłają Ci znaki, a Ty jesteś jedynym interpretatorem tego przesłania. Boska magia przepływa przez Ciebie i zostałeś wybrany na nosiciela niebiańskiego przesłania. Zaufaj swojej autentyczności, ponieważ to ona rezonuje w tym świecie. Za każdym razem, gdy wybierasz swoje pragnienia, cechy szczególne i wyjątkowy sposób bycia, zbliżasz się do nas i do kogoś, kto da Ci więcej narzędzi do dalszego generowania obfitości, szczęścia i dobrobytu. Przyjmij nadchodzącą transformację i postępuj ze świadomością, że kierują Tobą siły wykraczające poza Twoje własne zrozumienie. Przygotuj się na bycie świadkiem tego, co zostanie stworzone przez Ciebie. To jest Twoja chwila, a Wszechświat celebruje Cię na każdym kroku. Niech światło aniołów oświetli Twoją ścieżkę, aby nieść Twoje przesłanie i wygenerować jeszcze więcej światła. Wiadomość od Archanioła Gabriela, Archanioła Dobrej Nowiny. W te wyjątkowe dni ogłoszę coś dla Was. To odkrycie, o którym powinieneś wiedzieć. Mówienie dziękuję i w każdej chwili będzie kluczem, który odmieni Twoje życie. W tym pozornie prostym słowie nie ma nic prostego. Ma ono moc otwierania drzwi, z których wylewa się błogosławieństwo nie tylko dla Ciebie, ale także dla otaczającego Cię świata. Wyobraź sobie słowo dziękuję jako ekspansywną siłę, energię rozprzestrzeniającą się we wszystkich kierunkach. Każde dziękuję jest jak ziarno, które kiełkuje i tworzy wokół Ciebie ogród pozytywnej energii. Wyrażając wdzięczność, rozpoznajesz i doceniasz małe i duże dary życia. Od tej chwili uczyń słowo dziękuję i swoją codzienną mantrą. Nie ignoruj tego. Pod koniec tej wiadomości bądź świadomy i zacznij mówić dziękuję i w swoich myślach, a także wyrażać to słowami. Bądź wdzięczny za proste rzeczy, takie jak ludzie, którzy ci pomagają, słońce pieszczące twoją twarz, wiatr muskający twoją skórę, ale bądź też wdzięczny za wyzwania, bo w nich odnajdujesz możliwości rozwoju i nauki. Wdzięczność to nie tylko akt, to sposób na życie, który musisz zacząć ćwiczyć.
Mówiąc dziękuję, otwierasz swoje serce na obfitość. Wdzięczność nie tylko przyciąga więcej tego, za co jesteś wdzięczny, ale także zmienia Twoją perspektywę. Odkrywasz piękno w codzienności i odnajdujesz radość w pozornie nieistotnych chwilach. Co więcej, zmienia to Twoje relacje z innymi. Powiedzenie dziękuję Ci wzmacnia więzi i tworzy krąg, w którym inspirujesz innych do dziękczynienia. Dobra wiadomość jest taka, że cała energia wynikająca z postawy wdzięczności wraca do Ciebie. Podejmowanie działań wobec otaczających Cię osób i tworzenie łańcucha pozytywnego nastawienia, który wykracza daleko poza Twój bezpośredni zasięg. Pamiętaj, że wdzięczność nie ogranicza się do konkretnych sytuacji, jest to stała postawa. Nawet pośród wyzwań znajdziesz powody do wdzięczności. W takich chwilach wdzięczność staje się Twoim światłem przewodnim, oświetlającym ścieżkę do magii, na którą zasługujesz. Dziś świętym kodem i wibracją energetyczną jest 2424. Liczba ta nie pojawiła się jako przypadkowe połączenie. Jest to kod otwierający drzwi do głębokiego znaczenia. Liczba 2424 przypomina, że otaczają Cię pozytywne energie i wkrótce się z nimi zrównasz. Podwójne cyfry symbolizują dwoistość w Twoim życiu i harmonię między Twoją wewnętrzną istotą a światem zewnętrznym. Jest to wezwanie do zrównoważenia energii i rozpoznania związku między myślami i działaniami, między Twoją boską istotą a ziemskim ciałem. Ta magiczna liczba to drzwi otwierające się na magię drzemiącą w Twojej codzienności. Zachęca Cię, abyś był świadomy małych cudów, które wplatają się w Twoje codzienne życie. Zauważ synchronizację wydarzeń, zwróć uwagę na znaki, które Cię prowadzą i zanurz się we wdzięczności za cuda wokół Ciebie. Energia roku 2424 rzuca światło na nowy rok, oświetlając Twoją ścieżkę i zachęcając Cię do dostosowania się do swoich celów i aspiracji. Wyznacz jasne intencje, aby czerpać korzyści ze wszystkiego, co zrobiłeś. Liczby powtórzone dwukrotnie podkreślają wagę partnerstwa i relacji w Twoim życiu.
Prawdziwe połączenia pomogą Ci szybciej osiągnąć swoje cele. Numer 2424 mówi Ci, że dwie dusze współpracujące mają większą moc. Pozwól sobie zanurzyć się w energii, jaką niesie ze sobą 2424. Aby go aktywować i otworzyć jego moc, zamknij na chwilę oczy. Połącz się ze swoim wnętrzem i poczuj rezonans tej magicznej liczby w całej swojej istocie. Wizualizuj drzwi otwierające się na nowe możliwości. Zaufaj, że Wszechświat Cię słyszy i daje wszystko, o co prosisz. Aniołowie chcą, abyś płynął magiczną energią, która dzieje się teraz w niebie. Można wykorzystać wszystkie sygnały. Wykorzystaj anioły na swoją korzyść, bądź ich posłańcem. Przyjmij lekcje, które oferują i poczuj się szczęśliwy. Chcą, abyś nie ignorował ich wiadomości. Anioły mówią do ciebie szeptem, poprzez znaki i synchroniczność. Zwróć uwagę na te momenty, przy których ciarki przechodzą, bo w nich kryje się magia ich obecności. Ta wiadomość jest nie tylko dla ciebie, ale także do udostępnienia. Aniołowie chcą, abyś podzielił się tym z innymi jako wyraz wdzięczności i rozprzestrzeniając magię, którą otrzymujesz. Robiąc to, tworzysz łańcuch wdzięczności, który powróci do ciebie w postaci deszczu błogosławieństw. Energia, którą emanujesz, dzieląc się tą wiadomością, zostanie rozszerzona i zwrócona do ciebie pomnożona. Za każdym razem, gdy decydujesz się być posłańcem anielskiej magii, zasiewasz nasiona światła w życiu tych, których dotykasz. Nie lekceważ potęgi swoich działań, bez względu na to, jak małe. Twój wkład w ten strumień wdzięczności może być promykiem światła, którego ktoś potrzebuje w mrocznych czasach. Pamiętaj, że magia aniołów karmi się wiarą i wdzięcznością. Ufaj, że jesteś prowadzony, nawet jeśli ścieżki wydają się niepewne. Podziękuj za błogosławieństwa, które już otrzymałeś i za te, które są w drodze. Wdzięczność jest magnesem przyciągającym obfitość i szczęście. Będąc ze światła, zanurz się w magii, jaką niesie ze sobą to przesłanie. Płyń z prądem miłości i przewodnictwem aniołów. Nie tylko dla własnej korzyści, ale aby podzielić się tym światłem ze światem. Jesteś wybrańcem, który jednoczy innych tą potężną energią.
Zauważ, jak ten strumień wdzięczności powraca do Ciebie w postaci prezentów. Powtórz ten specjalny dekret z pełną wiarą 3 razy. Przyjmuję deszcz błogosławieństw od aniołów. Kiedy mówię dziękuję, przychodzi do mnie więcej obfitości i szczęścia. Jestem nieskończenie wdzięczny za wszystko. Proszę odpowiedzieć na pytanie. Kochani, chcemy, żebyście żyli inaczej. Chcemy, abyś poczuł prawdziwą magię życia. Czy jesteś gotowy dziękować i uczynić wdzięczność swoim nowym stylem życia? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach, aby zaakceptować i wdrożyć nowy sposób życia. Udostępnij tę wiadomość 3 osobom, którym chcesz sprawić piękny prezent. Podziękuj, a magia zawsze do ciebie wróci. Tym razem powiedz to ze mną.
I Dziękuję, dziękuję, dziękuję.